Witajcie moi widzowie, z tej strony eRTe, witam was w drugim odcinku Zagrajmy Into The Breach. Na tą grę taką zajawkę i tak się napaliłem, żeby w nią grać, że w poprzednim odcinku się nawet z wami nie pożegnałem, po prostu chciałem jak najszybciej zakończyć i rozpocząć kolejną przygodę w kolejnym odcinku. Tak mi się to podoba. Co my tu mamy? Centralne muzeum. Jakiś pastur. Nie zabijaj jakiegoś konkretnego weka. Ochroń generator. A tutaj zniszcz jakiś dam i zablokuj Vek spawning, czyli to jest takie miejsce, z którego będą przychodzić. To jest trudna misja w sumie do zrobienia, ale spróbujemy. Jak to wygląda? Tu są te Vek spawning, te miejsca, z których one będą się pojawiały. A dobra, spróbujmy. Co my tu mamy zrobić? Tu są jakieś pola wody. Tak, zacznijmy może tutaj w lesie. Tego może postawimy tutaj. Artylerię może tutaj gdzieś. Czy chcesz coś poprawić? No nie chcę. Rozpoczynamy przygodę. Podjechał. Ten to jest w ogóle ciężką jednostką, bo on daje buffa. On dookoła jak się pojawia, to ten chyba bodajże potrafi 2 punkty życia dodać każdemu. O właśnie, nawet jest o tym informacja. Zapewnia pasywny bonus dla wszystkich pozostałych weków. Zabij go, żeby ten buff usunąć, tak? Lewym kontrolem możemy zobaczyć jego umiejętność. Czyli wszystkie weki dostają plus 1 życia tak długo jak on żyje. Więc najlepiej byłoby go w miarę szybko wyeliminować, a ponieważ ma 2 punkty życia, to nie będzie takie skomplikowane. Aczkolwiek może bym go zrobił w ten sposób. Może tak, najpierw artylerią odepchniemy, co by tego budynku nie tracić. Jakbym na przykład się przesunął w to miejsce, tym bym podjechał sobie kanonem tutaj i spróbował poblokować tą jedną turę. No mamy tam, żeby przez 3 tury blokować, spróbujemy. Tym bardziej, że 4 tury trwa cała gra. Dobra, mogę jeszcze atakować, ale na razie nie chcę. On dostanie jeden obrażenia za to, że sam blokuje swojego spawna, tak jak widzicie, o, zginął. I teraz należałoby tak. Tym mechem możemy spokojnie się tego gościa pozbyć. Czyli cyk. O. I teraz jak spróbujemy się przesunąć artylerią w to miejsce, to on nam zaatakuje kanona, ale kanonem możemy odjechać zawsze. To stracimy budynek. Dobra, to kanon jeden obrażenia przyjmie na klatę, no niestety.
Chcemy wykonać tą misję. O, będzie blokował. A jeszcze w sumie kanon może przepchnąć go jedno miejsce dalej. O, no i dobra. I kończymy turę. Pojawiają się nowi. I teraz zobaczcie. Zaatakował naszego kanona, który stał w lesie. I teraz jeżeli cokolwiek się stanie z polem las, to las ulega podpaleniu. Jeżeli teraz będziemy stali w tym lesie, to co każdą turę będziemy dostawali jedno obrażenia. Tak samo nasz mech jest teraz w ogniu, nie? Musimy go naprawić. Zaraz zobaczycie, jak wygląda naprawa w tej grze. Pojawiają się kolejne weki. Ten dostał obrażenia, bo blokuje. Ten się przesunął i atakuje nam. O, mamy jeszcze więcej tych weków. Ohoho. Co by tośmy teraz musieli dobrze zrobić? Może sami zablokujemy ciałem tego jednego. O, tych dwóch zabijemy. Tym się może przesuniemy aż tutaj i weźmiemy naprawę, żeby sobie uleczyć. Właśnie naprawa potrafi, może tu pokażę na tym, o. Naprawa potrafi zregenerować jeden punkt życia i usuwa ogień, lód i kwas. A artylerią spróbujemy sobie, o, pozbyć się tego gościa. No i dobra, zostały dwie rundy. Tu blokujemy. Także, o, dostaliśmy jedno obrażenia. Ale zaliczyliśmy misję, tak? Tylko jeszcze zobaczę sobie jedną rzecz. Bo my chyba Old Earth Dam. My musimy to zniszczyć. Tylko jak my to mamy zrobić? Mamy jedną turę, żeby to zrobić. Czyli tak. Tego odepchniemy, to ten budynek już jest bezpieczny. Tego odepchniemy, to ten budynek jest bezpieczny, a tym mechem się obronimy. Jednocześnie spróbujemy zaatakować. O właśnie. No i dobra. Kiedy jesteśmy w wodzie, nie możemy atakować. Dobra. A kanon w wodzie? Chyba nie ma jakiegoś tam specjalnego motywu. Dobra, ostatnia runda została. Ten atakuje w wodę, ten atakuje w powietrze. A, ten też strzela w górę. Nie zauważyłem tego, zapomniałem o tym w ogóle. Uciekli. Dobra. Tama rozwalona.
Trzy tury przeczekaliśmy. Ludzie ochroniliśmy, 500 dostaliśmy. 7 expa dostał ten mech nasz. Tylko coś kurczę chyba pokręciłem, bo teraz ten nasz Ralph siedzi w artylerii. Muszę to zaraz sprawdzić. Co tu się pokręciło? Dlaczego się... Chyba teraz już nie mogę tego zmienić. Dobra, czyli nasz Ralph siedzi w artylerii. Okej. Dobra, ale w sumie to chyba nie ma różnicy. No dobra. No to może zaczniemy kolejną. A to zaczniemy może w kolejnym odcinku. Jeśli wam się podoba, to z chęcią pewnie zajrzyjcie do kolejnego odcinka. Pozdrawiam was, cześć, trzymajcie się.